Hej, cześć, witajcie w drugim odcinku już pokazywania wam serwerów i to jest reklama serwera będzie w opisie, tak. Idziemy najpierw tutaj. To jest administracja Parkman 2, admin, właściciel Kucherman, właściciel Taczek, admin 1313 technik. Dobra. Teraz zasady. Pierwsze, nie czytuj bo ban, nie przeklinaj bo ban, nie obrażaj admina bo ban, za wkurzenie admina kick ban, klapiesz się i tracisz ity, admin nie odpowiada. Admin ma zawsze rację. Wymagany na serwerze Skype, bo będzie losowe sprawdzenie przez admina, jak cię wylosuj, to będziesz musiał podać Skype, bo ban na 5 dni. Można oszukać i zabić graczy, bo jest tu PvP. Za oszukiwanie admina jest ban. Za proszenie admina o itemy ban. Na serwerze jest mały drop.
O, czekaj.
Dobrze, idziemy teraz do sklepu.
Ej.
A i dzisiaj ze mną jest?
Bombarda, siema.
No tak. Tutaj jest sklepik. Tak. A, i aby dostać rangę, nagraj reklamę. Tak. Mini YouTube 10 subów, YouTuber 25 subów, wielki YouTuber 200 subów, super YouTuber 400 subów, król YouTube'a 1000 subów. No dobrze.
To tutaj taki...
I teraz tutaj jest drop. Diamenty 6%, złoto 9%, żelazo 10%, szmaragdy 7%. I tutaj są itemy na gildię. Bookshelfy, stack, emerald stack, złoto, żelazo stack i diamenty stack. Itemy na gildię VIP ma połowę mniej. Dobrze. Tutaj jest parkour, o tutaj. Jak widzicie. No tak. Dobra, idziemy dalej. Idziemy teraz na świnkę, która pali papierosa. Dobrze. Tutaj są takie dziwne.
Posłuchaj, jak coś, to ja budowałem świnka, ale papieros to już nie moja sprawa.
Ach, właśnie, Bombardek budował świnkę. Tak.
Nie dziwcie się, że ohydna.
No dobra.
Pokaż jej ryja.
No tak, no to wiem, jaki on ma ryj. No dobra, tu się chyba klika, tak? O kurde, ile żarcia.
Aha.
Jest.
Człowieku, ja dzisiaj tym spamiłem, że...
Dobra.
Ej, dzisiaj tak tym Że musieli jajka dodawać.
Aha. Patrz, a tutaj jest taka fajna kulka, czyli spawn, a tutaj nie wiem, co to jest. Dobrze, zobaczymy.
Napisz sobie
Kto to Herobrine? Niki adminów? Jak się robi lampę, podej... Ile to? Aha, pewnie to są jakiś quiz i tutaj się nagrody. Dobra.
Ej.
Na serwerze jest teraz admin. I teraz znaleźć go. Dobra, nie ma go. No to chyba było na tyle. Dzisiaj ze mną był.
Bombartek się ma.
Tak. No i to by było na tyle, więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę i cześć, na razie.